Cześć, mam na imię Sławek. Witam Ciebie w pierwszej odsłonie Drupala 7. Zajmiemy się dzisiaj instalacją systemu bazowego. Będziemy opierać się na wersji RC4. Jest to wersja najbardziej stabilna. Widzisz ją obecnie na Drupal.org, projekt łamane na Drupal. Tutaj mamy wersję, która nie posiada błędów krytycznych i prawdopodobnie to ona będzie opublikowana 5 stycznia 2011 roku. Zajmiemy się dzisiaj instalacją krok po kroku tego Drupala, która to będzie podobnie wyglądała jak instalacja Drupala 6. Oczywiście na sam początek musiałem przegrać mojego Drupala na serwer FTP, co już uczyniłem w dedykowanym folderze do Drupala 7. Ale aby dokończyć pełną instalację naszego projektu Drupala, musimy oczywiście w lokalizacji sites default dodać plik settings.php. Ja sobie tutaj usunę default. I następnie w lokalizacji domyślnej instalacji Drupala przegram nasz plik na serwer. Zaczniemy więc instalować Drupala w wersji 7. Przeszedłem do strony projektu i mam tu dwie zakładki. Mam opcję standardowego instalatora Drupala 7, jak i minimalną wersję Drupala 7. Czym różni się Drupal 7 od Drupal 6 przy standardowej bądź minimalnej wersji, omówimy w kompletnie innej odsłonie. Będzie to wstęp do Drupala 7. Tak naprawdę wersja standardowa posiada masę ciekawych modułów, które zostały już zaimplementowane w instalatorze systemu Drupal, dlatego też tą wersję będziemy obecnie odpalać. Robimy Save and Continue. Następnie możemy wybrać listę języków, którą należy pobrać z serwera tłumaczeń. Automatycznie link macie dodany i możecie sobie tutaj pobrać wersję do języka polskiego. Proszę bardzo, wersja RC3 jest przetłumaczona z 30 grudnia 2010 roku. Pewnie wielu z Was wie, które osoby biorą czynny udział w tłumaczeniu Drupala. Będę tutaj przywoływał nazwisk bezpośrednio, ponieważ autorów jest wielu. Zapraszam do tłumaczenia. Na sam początek jednak cofnę sobie tutaj opcję instalacyjną. Zrobię Save and Continue, czyli będę instalował w wersji angielskiej Drupala 7 tą standardową opcję. Oczywiście mamy możliwość wybrania trzech rodzajów bazy danych, czego wcześniej nie mieliśmy w Drupalu 6. Mamy MySQL, mamy PostgreSQL i SQLite. Wybiorę sobie standardową bazę MySQL-ową. Tutaj oczywiście wpiszę moją nazwę bazy. Oj, przepraszam. Następnie dodam użytkownika i hasło. W opcji Advanced Option dodam oczywiście tutaj nie localhost. Na Waszych serwerach lokalnych możecie zostawić opcję localhost. Ja muszę podać nazwę serwera z bazą MySQL-a.
I po zakończonej opcji robimy Save and Continue. I właściwie rzecz biorąc, sama instalacja to proces automatyczny. Wcześniej wykonywaliśmy to dla Drupala 6, wykonywane było również całkowicie automatyczne instalowanie. Oczywiście przejdziemy do opcji wprowadzenia ustawień standardowych do strony, czyli będzie to nazwa naszej witryny. Zostawiam tutaj domyślną nazwę. Oczywiście musimy podać do autoryzacji nasz adres e-mail i login oraz hasło. Przejdę sobie niżej, podaję hasło. Przy czym, jak pewnie zauważyliście, tutaj będzie badanie siły hasła. Omówimy to oczywiście przy tych plusach nowszej wersji Drupala 7, w wstępie do Drupala 7. Dodam sobie hasło. I na sam koniec możemy wybrać jeszcze coś, czego wcześniej nie mieliśmy, czyli domyślny region, tutaj domyślne państwo. Wybierzemy sobie oczywiście Polskę. Standardowe ustawienie co do daty i godziny i zapisujemy konfigurację. Jak widzisz, proces jest całkowicie automatyczny. Zapamiętam sobie hasło. Mamy już naszą zainstalowaną wersję Drupala. Możemy odwiedzić nową stronę. I tak wygląda nowa strona Drupala w wersji RC4, Drupal 7 RC4. Jest to standardowa instalacja. Co zmieniło się dla tej wersji, omówimy we wstępie. Pokażę Ci pewne elementy, których wcześniej nie mieliśmy w Drupalu, a które są automatycznie zaimplementowane w standardowej opcji instalacyjnej Drupala 7. Dzięki za obejrzenie tej krótkiej lekcji dotyczącej instalacji Drupala. W kolejnych poruszymy temat rozwoju tego systemu, a przede wszystkim możliwości dobudowania ciekawych elementów i stworzenia struktury witryny pozwalającej nam całkowicie funkcjonować wyłącznie na Drupalu 7. Dzięki, pozdrawiam.